Frank?
Maybe it's better if we sit.
No, I don't want to sit down.
Powinniście państwo usiąść.
Just
Nie chcę.
Just calm
say it.
Niech pan powie.
I have some news.
Mam informacje.
It's not good news.
Nie są dobre, ale może przyniosą wam ulgę.
But maybe I hope it'll bring you some amount of peace. Last night, we charged a man with the murder of your son.
Wczoraj oskarżyliśmy kogoś o zabójstwo państwa syna.
No.
Nie.
How do you know?
Skąd pan wie?
He confessed.
Przyznał się.
4 days ago, a retired contractor named Matthew Lee Boyd was stopped at a DUI checkpoint in Virginia.
4 dni temu emerytowany przedsiębiorca Matthew Lee Boyd został zatrzymany przez kontrolę drogową w Virginii.
His fingerprints matched those of a case of a missing Pittsburgh boy, Noah Jackson.
Odciski palców wskazywały na powiązanie ze sprawą chłopca z Pittsburgh.
In the trunk of his car, we found children's toys and zip ties.
W jego bagażniku znaleziono zabawki i trytytki.
Now, while under interrogation, he admitted to 2 more murders.
W trakcie przesłuchania przyznał się do jeszcze 2 zabójstw.
One boy had gone missing in Richmond, it's Caden Greer.
Caidena Greera z Richmond
And the second
i
is Rory.
Rory'ego.
Did he
Mówił,
tell you where he took Rory?
gdzie trzymał Rory'ego?
He was on a bender, so he doesn't remember much, but he is cooperating.
Był w ciągu alkoholowym, niewiele pamięta, ale współpracuje z nami.
It'll take some time to track down the bodies. But for now, we have his license plate charge for the highway toll on I-85 around the time that Rory disappeared.
Znalezienie ciał zajmie trochę czasu. Udało nam się ustalić, że w czasie zaginięcia Rory'ego jechał autostradą I-85.
Are you sure? No, you don't talk.
Jesteście pewni?
You don't say one single damn thing.
Milcz. Nie chcę słyszeć ani słowa.
What are you doing?
Co robisz?
Why aren't you packing?
Czemu się nie pakujesz?
Do you need some help?
Pomóc ci?
Here, I'll help you.
Proszę bardzo.
I told you to get out. What is wrong with you?
Melissa, co tu jeszcze robisz?
Why won't you go?
The police have it wrong.
Policja się myli.
The police have it wrong.
Policja się myli.
How do you know?
Skąd wiesz?
Oh, Frank, please don't keep falling for it.
Znowu dajesz się nabrać.
How can they say anything conclusively if there's no physical evidence?
Nie mają namacalnych dowodów.
Evidence!
Ty czytasz z fusów, a mówisz o braku dowodów.
You read tea leaves! Don't talk to us about evidence.
I swear I can still.
Naprawdę wciąż go czuję.
Yeah, so can I.
Ja też.
But he was my son, and I knew him, and you didn't.
Bo jestem jego matką. Znałam go, a ty nie.
And you watched this news clip and hallucinated a boy that was already dead.
Zobaczyłaś wiadomości i przyśnił ci się chłopak, który już wtedy nie żył.
You leech!
Jesteś pijawką. Niech się wynosi.
Get her out of here.
Wait, Lorraine.
Poczekaj.
Maybe I'm stupid for still believing.
Może jestem durniem i wierzę, bo chcę, ale nie wyjeżdżaj.
Maybe it's just wishful thinking, but I don't want you to go.